Cześć, Quloo, mam na imię Wiktoria, mam 18 lat i pochodzę z okolic Warszawy. Na co dzień chodzę do szkoły, teraz mam wakacje i we wrześniu wracam do czwartej, ostatniej klasy liceum. W końcu. A potem po latach powiesz, kurde, ale bym sobie wróciła do liceum. Tak będzie? Dorabiam sobie u wujka w firmie, żeby mieć własne pieniądze i nie prosić ciągle rodziców, aby mi dali na jakieś moje wymyślunki. Fajnie, że masz taką opcję, że możesz gdzieś sobie dorobić i na przykład mieć hajsy na pazurowe rzeczy albo na szkolenia. Ja w liceum nosiłam ulotki, ale to były naprawdę groszowe sprawy, jeżeli chodzi o płatności. Było takie coś jak Młodzieżowe Biuro Pracy, nie wiem, czy coś takiego macie w swoich miastach. I no, nie starczało na wszystkie moje wymyślunki wtedy. Paznokciami interesuję się już od 4 lat, a od roku robię sobie je systematycznie. Nie posiadam na razie żadnych kursów, czerpię wiedzę z internetu i od Ciebie oraz z Twoich live'ów. Planuję w te wakacje wykupić kurs kompletnej stylistki i się szkolić do perfekcji. Super, pamiętaj, że tam są bezpłatne analizy w tym klubie, więc mam nadzieję, że się tam zobaczymy. Takie analizy, no. Mini analizy. Kiedy już uznam, że moje paznokcie są dość estetyczne, zacznę robić je znajomym oraz jeśli się uda, otworzę własny salon kosmetyczny. Liczę na dużą krytykę, która pomoże mi lepiej wykonywać pazy. Pozdrawiam całą ekipę quloo. Co wy z tą krytyką chcecie? Tu nikogo nie mam zamiaru krytykować. Ja sobie mogę pochłostać trochę, wskazówki dać, co gdzie można zrobić lepiej, ale krytykować? No nie wiem. To chyba nie w moim stylu. Dobrze, mamy tak, paznokcie chyba, co to jest? Co to jest? Co to? Nie napisałaś, co to tutaj zrobiłaś, paniczko. Zobaczmy produkty. Ojejku, mam te szablony i strasznie mi ciężko się nimi pracuje. Ta lampa, mam nadzieję, że utwardzasz w niej 2 minuty co najmniej produkty żelowe, żel na paznokciach. A druga sprawa, ona dość długo się musi rozgrzewać, więc jak pracujesz tylko na sobie, to ją włącz kilka razy, niech się te żarówki rozgrzeją i sprawdź, czy czasem któraś ci nie przeszła. Te lampy są bardzo problematyczne. Wierzcie mi, ja miałam ich bardzo dużo, bo jestem paznokciowym dinozaurem. Od takich lamp się zaczynało kiedyś, tak? Nie było LEDowych. Dopiero chyba jak salon otworzyłam w 2012 roku, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale chyba od tego 2012 dopiero zaczęły wychodzić te LEDowe lampy. Albo 2011 może wyszły, ale ja wiem, że ja pierwszy raz usłyszałam o takich nowościach w 2012 roku, więc tak no powiedzmy 11 lat. No, temu. To możesz od razu wywalić, albo sobie grawerować, nie wiem, szklanki na przykład tymi frezami, bo to do płytki paznokciowej się nie nadaje niestety. Tutaj mam jakiś kamienny frez, więc może on nie będzie zły. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Może tu będzie jakieś zdjęcie tych frezów, tak.
Jest ulepiony, jest już pewnie tępy. To w ogóle paznokci nie powinno dotykać. Nie, nie, to nie jest nasyp, to jest po prostu zło. To jest sypnięte złem na tych frezach. Nie, to nie jest do płytki paznokciowej. Absolutnie masz zakaz <laughs> wykonywania manikiru tymi frezami. Mamy żel Pure White. A to nie jest do Frencha czasem? Pure White? Bo wiesz, biały żel, jak ma dużo pigmentu, on się fajnie nadaje jako końcówka, czyli jako wolny brzeg do Frencha konstrukcyjnego, ale cały budować paznokieć, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy to będzie wystarczająco mocne, ale jeżeli ci się nie robią zapowietrzenia, nic się nie dzieje, to tak sobie pracuj. Widzę same strupy dookoła skórek, więc te frezy absolutnie masz zakaz i rowki, zakaz wykonywania manikiru tymi frezami, koleżanko. Tutaj na tym zdjęciu od frontu widzę, że są wolne brzegi bardzo grube. Ogólnie te paznokcie są troszkę koślawe, więc tutaj bardzo by się przydała odpowiednia taktyka piłowania. Wszystko by się tu przydało. No, szablony też raczej, przypuszczam, coś tam nie pykło, bo paznokcie są za szerokie, albo to jest kwestia budowy. No jest tutaj dość słabo. Dość słabo. Nie posiadasz żadnych kursów, wiedzę czerpiesz z internetu, jednak to jest okej. Wiedzę czerpać z internetu jest okej, jak masz solidne podstawy. Na przykład przeszłaś jakieś szkolenie, przeszłaś jakieś warsztaty, masz wiedzę od A do Z, jak wykonać paznokcie i możesz okrasić tę wiedzę jakimiś różnymi dodatkowymi trikami paznokciowymi, czy tam sposobami, czy tam jakimiś technikami. Ale jeżeli czerpiesz tylko i wyłącznie wiedzę z internetu, czyli z takiego miszmaszu, czyli tak, mamy tak, przejść szkolenie to jak mieć paczkę puzli, obrazek i te puzzle i obrazek przed sobą i układasz, tak? To jest układanie puzli, to jest jak przejść szkolenie i tak robić paznokcie. Korzystać z wiedzy z internetu to jest jakby mieć z różnych puzli, z różnych zestawów puzli różne puzzle i próbować z tego coś ułożyć, rozumiecie? Tu z Wiedźmina puzzle, tu z krajobraz, tu jakieś czarodziejki z księżycu i ułóżcie z tego coś, co ma sens, nie? Co będzie pasowało do siebie. No, czasem się naprawdę nie da, a często się po prostu nie da. Więc tutaj potrzebujesz takiej poukładanej wiedzy od A do Z. Jak robić paznokcie? Wtedy będzie naprawdę dobrze, bo teraz póki co, z tego co ja widzę, używasz nieodpowiednich narzędzi, niszczysz sobie płytkę paznokciową, robisz sobie złe nawyki. Wierzcie mi, dużo łatwiej jest iść na szkolenie, nauczyć się od razu dobrze, niż klepać te pazy, robić sobie bardzo złe nawyki, zakorzeniać je w swoim umyśle i w dłoniach, a później iść na szkolenie i ty się nie możesz od razu nauczyć fajnie pracować, ty się musisz najpierw oduczyć tej złej techniki, jaką sobie Sama zakorzeniła się. Więc wiem, co mówię, bo sama tego doświadczyłam i było to naprawdę trudne. Mentalnie, psychicznie i fizycznie też. Nie polecam.